Dzień dobry, witam Państwa na... Otwieram 33. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy Kwidzyn. Stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. Uczestniczy w nich 14 radnych. Witam Rafała, kolegę Rafała. Witam pana wójta, pana zastępcę, panią skarbnik i panią sekretarz, panią Ewę również witam. Witam koleżanki i kolegów radnych. Porządek dzisiejszych obrad panie i panowie otrzymali. Czy są jakieś uwagi? Odczytam. Punkt pierwszy. Otwarcie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Kwidzyn i stwierdzenie prawomocności. Punkt drugi. Przedłożenie porządku obrad do zatwierdzenia. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uchwalenia planu rozwoju i modernizacji urządzeń kanalizacyjnych będących w posiadaniu przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjnego z siedzibą w Kwidzynie na lata 2022-2024. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad sesji. Przejdziemy teraz do tej uchwały, z powodu której tutaj właśnie dzisiaj się znaleźliśmy. Uchwała w sprawie uchwalenia planu rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych będących w posiadaniu przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjnego Gminy Kwidzyn, kanalizacyjnego Kwidzyn Spółka z o.o. z siedzibą w Kwidzynie na lata 2022-2024. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i urządzeń kanalizacyjnych będących w posiadaniu przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjnego Kwidzyn Spółka z o.o. z siedzibą w Kwidzynie na lata 2022-2024, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kwidzyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę pana zastępcę może parę słów tam powiedzenia. No, tak.
Plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i urządzeń kanalizacyjnych przedstawiony do zatwierdzenia przez PWK Kwidzyn Spółkę z o.o. Zawiera informacje dotyczące planowanego zakresu usług wodociągowo-kanalizacyjnych, planowanych przedsięwzięć rozwojowo-modernizacyjnych w poszczególnych latach, które mają być realizowane przez spółkę na majątku spółki. Obrazuje przedsięwzięcia racjonalizujące zużycie wody oraz wprowadzanie ścieków do sieci oraz przedstawia zbiorcze nakłady inwestycyjne w poszczególnych latach funkcjonowania planu modernizacji, rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych oraz sposoby finansowania planowanych inwestycji. W tym planie nakłady inwestycyjne przewidywane przez spółkę do wydatkowania w latach 2022-2024 opiewają na łączną kwotę 16 737 tysięcy złotych i w ciągu tych 3 lat planowana jest realizacja 25 zadań, które są wymienione w rozdziale drugim tego przedsięwzięcia. Za daleko? Które są wymienione w rozdziale drugim tego planu. I te zadania to są zadania, które dotyczą nie tylko terenu gminy Kwidzyn, ale również terenu miasta Kwidzyna, ze względu na to, że Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji jest spółką komunalną miasta Kwidzyna i gminy wiejskiej Kwidzyn.
Dziękuję.
Dziękuję.
W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 14 radnych, wszyscy jednogłośnie za przyjęciem proponowanej uchwały. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. A więc mamy uchwałę przegłosowaną. W takim bądź razie zamykam obrady dzisiejszej sesji nadzwyczajnej. Dziękuję Państwu za przybycie.